Z Ewangelii Świętego Łukasza z rozdziału szesnastego. Pan pochwalił nieuczciwego rządcę, że roztropnie postąpił. Bo synowie tego świata roztropniejsi są w stosunkach z podobnymi sobie ludźmi niż synowie światłości. Kiedy słyszymy te słowa Pana Jezusa, to zastanawiamy się, jak to możliwe, by nieuczciwy był przez Niego pochwalony. Oczywiście Pan nie chce, żebyśmy byli ludźmi niesprawiedliwymi. Nie proponuje nam tego. Nie proponuje, byśmy nie szanowali też człowieka w różnych relacjach. Przypowieść o nieuczciwym rządcy, co znalazł sposób, jak wyjść z poważnej opresji, to wcale nie pochwała jakiegoś oszustwa. Pochwała Jezusa dotyczy pokazania postawy człowieka, co szuka sposobu, jak poradzić sobie w życiu. Tu Jezus pokazuje nam, Jego uczniom, że często niestety brakuje nam inicjatywy, brakuje chęci, wysiłku, brakuje zapału do rozwiązywania trudnych spraw. Święty Augustyn przypomina, że Pan pochwalił rządcę, którego odprawił ze swojego majątku, bo umiał on zatroszczyć się o przyszłość. Patrzymy na siebie samych. Być może dzisiaj musimy zadać sobie to pytanie, jak być rozsądnym jako syn światłości. Jaka ma być moja szczerość w relacji z Bogiem, z człowiekiem? W życiu stajemy zawsze przed wyborem między uczciwością a nieuczciwością, wiernością a niewiernością, egoizmem i altruizmem, między dobrem i złem. Trzeba się jasno określić jako człowiek wiary. Maryjo, pomagaj nam być ludźmi roztropnymi, szukającymi jak najlepszych rozwiązań w zmaganiach drogi naszej wiary. Pomagaj nam nie uciekać przed wymogami wiary, stawiać czoło temu, co jest trudne, rozwiązywać w miłości.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy.